Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem cydr <clears throat> Henney's Autumn Gold, e, czyli <clears throat> jesienna, jesienne złoto. E, I tak naprawdę, jak widzicie tutaj w butelce, która jest przeźroczysta, rzeczywiście ten cydr e, ma złoty kolor. <clears throat> Co oni tu piszą? Że jest e, średnio słodki, bardzo odświeżający, e, z lekkim nagazowaniem. sześć procent alkoholu. No i tu cały czas piszą o, prawda, że <clears throat> sezon zaczyna się od zbiorów, później te jabłka są <clears throat> mielone, odciskane dla soku, <clears throat> fermentowane przez całą zimę. No i na wiosnę e, <clears throat> te smaki są dobierane tak, żeby było jak najlepiej. <clears throat> No i mają nadzieję, że e, będziemy się rozkoszować każdą kroplą. No ja też taką mam nadzieję. E, no i to chyba tyle. Kapsel jest złoty golas, ale e, <clears throat> z datą. Także e, no jeszcze prawie dwa lata. <laughs> Także dużo. E, przejdźmy do cydru. Oczywiście przy nalewaniu tworzy się piana, ale bardzo szybko opada, tak jak w większości cydrów. E, klarowny, złoty, e, ładnie wyglądający. <clears throat> Aromat jest niewielki, e, troszkę funkowy, e, fajne takie <clears throat> sok jabłkowy i do tego mm, trochę e, skórek. No niewielki jest ten aromat, ale całkiem, całkiem. Dobra, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Aha, fajny. Pierwsza nuta jest taka słodkawa, ale zaraz za nią jest sporo mm, takiej cierpkości, e, która nawet na końcu przechodzi w goryczkę. E, <clears throat> pewne takie nuty e, beczkowe trochę, e, drewniane. E, <clears throat> sporo takiej e, wiejskiej funkowości. Coś w stylu takiej naturalnej fermentacji nieco. No i jest taka nutka właśnie troszkę zbijająca z tropu, e, acetonowa. Ona jest krótka, ale jest. No i <laughs> wiecie, no nie wiem, czy to jest wpływ właśnie alkoholu, który daje taki troszkę acetonowy wydźwięk, bo tak to alkoholu nie czuć, prawda? <clears throat> Nie wiem, podbija to trochę tą funkowość tutaj. No ale taki niezbyt przyjemny wydźwięk tu daje. No, no ale jest. Jeżeli mieliście okazję oczywiście próbować ten cydr, to dajcie mi znać, czy też czuliście tą nutę. Ogólnie warto go spróbować, czemu nie? To nie jest jedyny cydr wytwarzany przez Henney's. Także warto spróbować tamte też. Ja też powinienem, tak naprawdę. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się ten cydr, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcecie wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie przesłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.